Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy Five Nights at Freddy's trzy. No to lecimy. Tak, nie interesujesz mnie. O, jest i dwunasta A M. <laughs> Ale ja chłopie mam dygę. Tak gadam z kolegą przez Skype'a, no. No i oglądamy, co tam słychać w kamerkach. Teraz nam jakiś gościu będzie coś tam pieprzył za głupoty, a my będziemy go słuchali. Jej. Przypomnij mi swoje imię, bo zapomniałem. Damian, no. No, y, tak sobie tak gadamy z Damianem przez Skype'a, ja sobie nagrywam odcinek. A on się śmieje z moich failów. Co mówisz? Nie wiem. Człowieku, ty wiesz o tym, że ja nawet z Polski nie pochodzę? Z Azji ja pochodzę, jakbyś nie wiedział. Z Azji. Śmieszne coś. Co tutaj mamy? Nic się nie czai, nic. O, druga A M, myślę, że to przetrwamy. No. No. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej, zaraz coś po, po, pokombinuję, bo muszę coś zaraz zobaczyć. Ops, nie to chciałem użyć, ale dobra. Niepotrzebnie użyłem głosu Balloon Boya. Ale, e, głos Balloon Boya pod, ponoć działa też na Springtrapa. No, on się cofa do tego pokoju, do którego go przyniosłeś, nie? Czwarta A M, myślę, że pierwszą noc bez problemu przetrwamy, druga już będzie cięższa. No. Będzie śmiesznie.
Aha. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A tak, patrzymy tutaj, nic, tutaj w wentylacji nic. Tutaj w wentylacji nic, tutaj w wentylacji nic. Myślę, że tutaj, tutaj bez problemu powinniśmy przetrwać pierwszą noc. No. Nie, użyłem tego misia. Tego no. Jak, jak się nazywał ten misiek stąd? Nie, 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 ten, ten, ten. Y, Fazbear Pizza, czekaj. Y, y, Freddy, o, Freddy Fazbear Pizza. Jest! Pierwsza noc przetrwana, proszę państwa, dziękuję. Nice, nice. Teraz mini gierka, którą mi to sfailuje zara. Zobaczycie. Śledzimy takiego, o, takiego fioletowego. Follow me.
To jest ten, co
Y, tą, tą, tą marionetką głupią, czy jakieś tam. Oh my god. Oh no. No.
Szczerze mówiąc, dziecko.
O, przypadkowo mi się chyba druga noc włączyła. Ej. To więc ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tak więc cześć, pa i czołem. Piona.